Dlaczego malinois są popularne? Malinois, pełna nazwa to owczarek belgijski malinois, jest jedynym krótkowłosym typem spośród czterech rodzajów owczarków belgijskich. To starożytna rasa o wielkiej renomie, malinois porusza się płynnie i lekko, nigdy nie wygląda na zmęczonego, podczas chodzenia, zarówno z przodu, jak i z tyłu, jego nogi są zawsze w jednej linii, a linia grzbietu pozostaje pozioma i równoległa do kierunku ruchu. Malinois woli poruszać się po okręgu niż po linii prostej, oprócz silnych zdolności biegowych i skokowych, ma także wysoką chęć do pracy i szybko reaguje na polecenia właściciela. Pod względem inteligencji, zwinności, posłuszeństwa i zdolności do szkolenia przewyższa inne psy pracujące. W porównaniu z innymi rasami, malinois ma więcej osobowości, ma prawdziwą krew owczarka. Dzięki swojej dobrej posłuszności, długotrwałemu pobudzeniu, wysokiej czujności, czułemu węchowi i silnej adaptacyjności, stopniowo zdobywa uznanie na całym świecie wśród policji i wojska. Czy podoba Ci się taki malinois?